Amica D F M czterdzieści sześć C osiem E O I B D to kompaktowa zmywarka wolnostojąca w eleganckim, modnym, czarnym kolorze. Z uwagi na swoje czterdzieści cztery i osiem dziesiątych centymetra szerokości, a także możliwość zabudowy pod blatem, doskonale nadaje się do mniejszych kuchni. Sercem zmywarki jest inwerterowy silnik SilentDrive trzy zero. Użycie takiej technologii zapewnia przede wszystkim cichszą pracę zmywarki, ale przekłada się także na dłuższą żywotność silnika. Urządzenie dynamicznie dopasowuje ciśnienie wody do programu i rodzaju naczyń, co zdecydowanie podnosi wydajność i wpływa na większą oszczędność. OpenDry to opcja automatycznego uchylania drzwi zmywarki w ostatniej fazie suszenia. Pozwala to na naturalne wyschnięcie naczyń bez konieczności ich wycierania. Funkcja pary SteamPower sprawia, że zmywarka poradzi sobie z nawet najbardziej zabrudzonymi naczyniami. Gorąca para użyta na końcu cyklu zmywania skutecznie pozbywa się również bakterii z naczyń. To doskonałe rozwiązanie dla osób, które mają małe dzieci i potrzebują dokładnie wymyć na przykład dziecięce butelki. Silnik zbudowany w najnowszej technologii oznacza mniejsze zużycie energii. W połączeniu z innymi rozwiązaniami zastosowanymi w zmywarce otrzymujemy urządzenie, które pracuje w klasie energetycznej C. Zabezpieczenie AquaStop daje gwarancję, że w przypadku jakiejkolwiek awarii Twoje mieszkanie jest chronione przed niekontrolowanym wyciekiem wody. Specjalny zawór na wężu dopływowym automatycznie odetnie dopływ wody w przypadku awarii. Dużym atutem tej zmywarki jest zużycie zaledwie ośmiu litrów wody na jeden cykl mycia. A wszystko przy jednoczesnym zachowaniu najlepszych efektów mycia. Zmywanie w zmywarce staje się jeszcze bardziej opłacalne dla naszego domowego budżetu. Zmywarka w jednym cyklu bez problemu poradzi sobie z umyciem dziesięciu kompletów naczyń. Dodatkową przestrzeń zmywania uzyskano poprzez rozwiązanie Maxi Space trzy, czyli trzeci kosz przeznaczony na sztućce z regulowaną powierzchnią. Z Twojej starej zmywarki często uwalniały się brzydkie zapachy? Wybierając ten model zmywarki, unikniesz tego problemu. Zastosowany w tym modelu Antibacteria Filter to filtr ze specjalną powłoką antybakteryjną, który eliminuje patogeny oraz redukuje nieprzyjemne zapachy ze zmywarki. Nowa generacja zmywarek pozwala na dużo większą oszczędność energii elektrycznej oraz wody, podnosząc jednocześnie efektywność zmywania.